Siemano, siemano, witajcie, z tej strony ja, Tomzik 111. W sobotę, czyli około chyba 30 czy tam któregoś niedokładnie, ale w sobotę przyjeżdża do mnie ekipa z tymi, co zawsze nagrywam. I tak pomyślałem, co by wyście chcieli zobaczyć z nimi, bo ja mam takie dwa, trzy, cztery, może jeden pomysł, tak od 1 do 5 pomysłów mam, ale to może wy mi też coś podpowiecie, co wy byście chcieli na to, żebym dla was nagrał z nimi, bo wiecie, co oni są i po prostu tak, żeby pomyśleć, może coś się uda nagrać z nimi i naprawdę będzie z nimi może ten, zostawcie pod tym filmem łapę w górę, suba z dzwonem i żeby odblokować odcinek z nimi, musicie zostawić 5 łapek w górę pod tym filmem, a i może się uda, jeśli nie, to też się może postara coś nagrać. A dzisiaj taki dla was krótki odcinek, bo nie mam sił dzisiaj nagrywać, a muszę. I do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie już jutro. Na razie.